Witajcie w filmie, w którym postaram się wam przybliżyć to, co zostanie dodane do Hearts of Iron cztery w przyszłym D L C, a także powiem wam trochę o moim spojrzeniu na to. Nowe D L C skupi się na Ameryce Południowej. Z tego co wiemy, nie dostaniemy tutaj żadnych nowych funkcji, jak przy ostatnim dodatku Arms Against Tyranny. Dodatek skupi się na dodaniu tylko i wyłącznie drzewek do państw. Samo D L C zostało zapowiedziane dwudziestego piątego stycznia. Dostaliśmy do tego taki zwiastun dwa na dziesięć, sami zobaczcie, nic specjalnego. Do tego teraz mamy tutaj oficjalną zapowiedź, na której mamy brazylijskich żołnie-, żołnierzy, no i w zasadzie to tyle. No muszę powiedzieć, że szczerze zawiodłem się, bo nic z tej zapowiedzi nie da się wywnioskować, w przeciwieństwie do zwiastunu Arms Against Tyranny, gdzie mieliśmy wszelkie rzeczy typu na przykład czołg B T czterdzieści dwa, czy tam broń fińską, czy list fińskiego żołnierza. No tutaj, że tak powiem, nic nie mamy. Państwa, które mają otrzymać drzewka w D L C to Chile, Argentyna, Brazylia, Paragwaj i Urugwaj. Nie sądzicie, że czegoś tutaj brakuje? Myślę, że brakuje tutaj Wenezueli. Naprawdę nie wiem, czemu Paradox tutaj nie pomyślał. Ten kraj ma taki ahistoryczny potencjał. Wenezuela może dołączyć do wojny po stronie Niemiec, sprzedawać im paliwo, mogłaby być bazą wypadową dla niemieckiej floty, czy na przykład dla ubotów, które topiłyby konwoje U S A. Dodatkowo sama Wenezuela, dołączając do osi, miałaby potencjał dla gracza, ponieważ mogłaby nawiązać potencjalnie potyczkę z Brazylią, która mogłaby też wcześniej sprowokowana dołączyć do aliantów i można by na przykład stworzyć na tej podstawie bardzo ciekawą kampanię. Ale no Paradox po prostu nie pomyślał, tylko zamiast tego dali nam państwa takie jak Paragwaj czy Urugwaj, które tak naprawdę nie brały udziału w drugiej wojnie światowej. Czyli mamy pięć państw, myślałem, że będzie tego więcej. Może Paradox zrobi nam niespodziankę jak poprzednio, wtedy kiedy dostaliśmy Islandię przy Arms Against Tyranny. Jednak znając pazerność Paradoksu, prawdopodobnie zrobią z tego dwa D L C do Ameryki Południowej, które dostaniemy w większym odstępie czasowym. Samo D L C ma wyjść siódmego marca, kupując D L C w preorderze dostaniecie od, oczywiście tradycyjnie utwór muzyczny. W tym przypadku niestety ten utwór nie jest mi kompletnie znany, nie mogę nic o nim powiedzieć, w przeciwieństwie do znanej wszystkim Skaven Polki, której ja niestety nie dostałem kupując D L C w preorderze, bo nie, po prostu jej nie dostałem, więc czuję się troszeczkę oskamowany. No i to było na tyle. Co myślicie o zapowiedzi nowego D L C? Zapraszam was do dyskusji w komentarzach i na mojego Discorda, link macie w opisie. I widzimy się w kolejnych materiałach, jak i przeglądach Dev Diary. Cześć!